Dzień dobry, Dominika Wesołowska, zapraszam na Aleksandrowski Kurier Sportowy. W dzisiejszym wydaniu Ogólnopolska Olimpiada Młodzieży. A B C dietetyki. pięćdziesiąt sześć metrów sześćdziesiąt trzy centymetry. Posyłając dysk na taką odległość, Robert Załoga zapewnił sobie tytuł Mistrza Polski podczas Ogólnopolskiej Olimpiady Młodzieży rozgrywanej w Płocku.
W dniach dwudziestego drugiego do dwudziestego czwartego lipca dwa tysiące jedenastego roku zawodnicy M K S Aleksandrów Łódzki wzięli udział w Ogólnopolskiej Olimpiadzie Młodzieży w Płocku. Olimpiada to najważniejsza impreza lekkoatletyczna dla zawodników do siedemnastego roku życia. Świetnie wystartował Robert Załoga, który z wynikiem pięćdziesięciu sześciu metrów i trzydziestu sześciu centymetrów zdobył tytuł Mistrza Polski w rzucie dyskiem. Trenerem młodego lekkoatlety jest Robert Joachimiak. W punktacji klubowej M K S Aleksandrów zdobył czterdzieści dwa punkty i zajął bardzo dobre ósme miejsce na dwieście dwanaście uczestniczących klubów z całej Polski. To najwyższe miejsce wśród wszystkich klubów z województwa łódzkiego. Indywidualnie miejsca w ścisłych finałach uzyskali: piąte miejsce w trójskoku z wynikiem trzynaście metrów pięćdziesiąt jeden centymetrów Kamil Sójka. Piąte miejsce w pchnięciu kulą z wynikiem siedemnaście metrów trzydzieści trzy centymetry Robert Załoga. Szóste miejsce w rzucie oszczepem z wynikiem sześćdziesiąt metrów dwanaście centymetrów Patryk Walczak. Ósme miejsce w biegu na tysiąc pięćset metrów z wynikiem cztery minuty pięć sekund i pięćdziesiąt siedem setnych Przemysław Buba. Miejsca punktowane. Dziewiąte miejsce w trójskoku z wynikiem trzynaście metrów dwadzieścia dwa centymetry zajął Łukasz Świętosławski. Dziesiąte miejsce w rzucie dyskiem z wynikiem czterdzieści dwa metry dziewięćdziesiąt pięć centymetrów zajął Patryk Walczak. Jedenaste miejsce w skoku w dal z wynikiem sześć metrów czterdzieści trzy centymetry zajął Konrad Syguła. Jedenaste miejsce w biegu na osiemset metrów z wynikiem minuta pięćdziesiąt osiem sekund i siedemnaście setnych zajął Szymon Pietrzykowski. Szesnaste miejsce w siedmioboju z wynikiem trzy tysiące pięćset pięćdziesiąt punktów zajęła Karolina Fornal. Dwudzieste miejsce w pchnięciu kulą z wynikiem czternaście metrów trzydzieści trzy centymetry zajął Cezary Opoczyński. Dwudzieste drugie miejsce w biegu na sto dziesięć metrów przez płotki z wynikiem szesnaście sekund szesnaście setnych zajął Marcin Szymański. Opiekunami zawodników są trenerzy Robert Joachimiak, Kazimierz Tomczyk, Paweł Zdrajkowski i Leszek Lipiński. Gratulujemy świetnego startu i życzymy sukcesów w dalszej karierze sportowej.
W najbliższych wydaniach Kuriera mistrz Polski w kulturystyce Kamil Kluszczyński opowie nam o tym, jak skutecznie walczyć z nadwagą. Jakie błędy popełniane są najczęściej przy stosowaniu diety? Jak dobierać menu, żeby uniknąć efektu jojo? Oraz o tym, czy diety cud są skuteczne. Na te i wiele innych pytań znajdą Państwo odpowiedzi w naszych poradnikach.
Postanowienie o diecie to bardzo ważny element w życiu każdego człowieka. Każdy robi to wielokrotnie. Czy to znaczy, że jeżeli w poniedziałek przechodzę na dietę, Maksymalnie, całkowicie zmieniam swój styl żywieniowy?
Nie, jeżeli przechodzimy na dietę, nie możemy od razu zmienić swojego stylu odżywiania. To spowoduje spowolnienie metabolizmu, czyli wszystkiej reakcji naszego organizmu, co w przyszłości doprowadzi do zastoju i, i pomimo naszych udręk nie będziemy widzieć postępów. Dlatego na początek musimy zrozumieć, że jeżeli chcemy schudnąć, czyli stracić zbędną tkankę tłuszczową, musimy spożywać mniej niż potrzebujemy. Dlatego na początek proponuję yy, policzyć sobie, ile tak naprawdę spożywaliśmy tych kalorii w ciągu dnia. Yy, dlatego w łatwy sposób można to zrobić tak, że na każdym produkcie, który spożywamy, powinny być yy, tabele z wartościami odżywczymi, ze szczególnieniem białek, węglowodanów i tłuszczy. I teraz tak, dla jednego grama białka yy, są to cztery kilokalorie, tak samo dla jednego gramu, yy, grama węglowodanów, natomiast dla jednego grama tłuszczy jest to dziewięć kilokalorii. Sumujemy sobie wszystkie ilości tego białka, węglowodanów i tłuszczy w ciągu całego dnia, mnożymy przez tą ilość kilokalorii, wychodzi nam mniej więcej bilans, który spożywaliśmy. I teraz proponuję odjąć sobie od tego, od tej całości pięćset kilokalorii. Myślę, że dla każdego na początku to zaskutkuje zdrowym, w miarę szybkim i, yy, i tak naprawdę skutecznym spadkiem wagi, bez, bez yy, tego efektu jojo tak zwanego, czyli, czyli tego, że nagle organizm odkłada tą tkankę tłuszczową z powrotem po zaprzestaniu naszego odżywiania.
Nasz organizm składa się z trzech podstawowych makroskładników: białek, tłuszczów i węglowodanów. Żeby skutecznie się odchudzać, trzeba wiedzieć, za co każdy z nich jest odpowiedzialny.
Tak dokładnie. Nasz organizm składa się z trzech głównych tutaj makroskładników, które są białka, tłuszcze i węglowodany. I tak, jeżeli chudniemy, tak naprawdę najbardziej będzie nam zależało na wysokiej spożyciu, na wysokiej ilości spożycia białka. Dlaczego? Białko, które składa się z aminokwasów, pełni głównie funkcje budulcowe. Buduje różne tkanki naszego organizmu. Można powiedzieć, że tak naprawdę my jesteśmy jednym wielkim białkiem. Tak naprawdę białko tylko w kryzysowych sytuacjach jest wykorzystywane w celach energetycznych. Natomiast jak wspominałem na początku, jeden gram białka to są cztery kilokalorie. Natomiast tak naprawdę w praktyce jest, tych, te, jest tej energii dużo mniej, ponieważ organizm, aby wykorzystać to białko w celach energetycznych, potrzebuje uruchomić inne mechanizmy jeszcze w organizmie, które korzystają z tej energii. Także sumując tej energii mamy dużo mniej, dlatego też mniejsza możliwość odkładania tkanki tłuszczowej. Dodatkowo zapobiega, zabezpiecza tą naszą tkankę mięśniową, która jest przecież dla nas priorytetowym tutaj zagadnieniem, abyśmy ją chronili. Zabezpiecza ją i nie pozwala na to, abyśmy czerpali tę energię z naszej tkanki mięśniowej. Ponieważ im więcej tej tkanki mięśniowej stracimy, tym będziemy słabsi, tym będziemy czuli się gorzej. A chodzi nam tylko o to, żeby korzystać z naszej własnej podskórnej tkanki tłuszczowej. Także białko jest jakby naj, naj, najbezpieczniejszym składnikiem, który możemy spożywać, dlatego podnosimy jego ilość. No, po, ja bym tutaj radził na przykład podnieść sobie ilość białka do jednego, jeden i pół grama na kilogram masy ciała. Dla osoby niećwiczącej będzie to całkiem odpowiednia ilość. Yy, przejdźmy teraz do węglowodanów, czyli to jest tak zwane cukry. Są różny podział, cukry proste yy, i złożone. I teraz musimy sobie uświadomić, że węglowodany to są właśnie energia. To sobie, to jest energia w czystej postaci. One zjedzone nie mają innego, nic innego jak dostarczyć nam energii. Jeżeli my będziemy spożywać węglowodany proste, czyli cukry proste, dostarczamy do organizmu bardzo dużo ilości energii, która musi być wykorzystana w sposób natychmiastowy. Jeżeli nie wykorzystamy tej energii ćwicząc, robiąc coś innego, prac-, pracując ciężko, ta energia zostanie właśnie skumulowana w naszej tkance tłuszczowej. Dlatego jeżeli odchudzamy się, należy spożywać węglowodany złożone, które powoli się trawią w naszym organizmie, powoli uwalniają glukozę do krwi i tym samym nasza energia jest dostarczana dla organizmu powoli, systematycznie. My natomiast możemy przez długi właśnie czas, siedząc, wykonując jakąś pracę biurową, możemy wykorzystywać tą energię, nie martwiąc się w taki sposób, żeby zostanie ona odłożona w postaci tkanki tłuszczowej. No, zostały jeszcze tłuszcze. Tłuszcze to też jak tak naprawdę są źródłem energii, jednak to jest jakby takie źródło zapasowe. Organizm bardzo powoli korzysta z energii zawartej w tłuszczu, ponieważ wiąże się to z rozbijaniem tych, te, tych molekuł tłuszczu i ogólnie z ich transportem. Dlatego niewielkie ilości tłuszczu są wskazane, ponieważ nie ma y, zagrożenia, że od razu odłoży nam się w postaci tkanki tłuszczowej. Jest to nieprawdą, że tłuszcz spożywany równa się tłuszczowi yy, gromadzonemu przez nas organizm. To jest całkowicie inna bajka. Myślę, że opowiemy o tym kiedy indziej. I tak, i tłuszcz, myślę, na około zero i pół grama na kilogram masy ciała dla każdego człowieka będzie odpowiednie. I jak się odchudzamy, musimy naj, najbardziej patrzeć na, właśnie jak wspomniałem, węglowodany. Tutaj myślę, że przedział około dwóch gramów będzie na kilogram ciała odpowiedni. Przechodząc do, konkret-, do konkretnych produktów, na początek podwyższamy sobie ilość spożywanego białka, dlatego będziemy przede wszystkim bazować na produktach mięsnych. Dla przykładu myślę, że najbardziej popularnym tutaj pożywieniem jest, są piersi z kurczaka. Mają minimalną, wręcz zerową ilość tłuszczu, a są właśnie wysokobiałkowym produktem. Do tego chude, chuda, chuda część wołowiny. Jak najbardziej. Jest to bardzo cenne, cenne mięso w aminokwasy, które jak najbardziej możemy spożywać, tylko tak jak powiedziałem, chude. Do tego wszelakie ryby. I tutaj można naprawdę spożywać tłustsze ryby, takie jak makrela, yy, łosoś, tuńczyk, inne ryby, tilapia. Dlaczego? Ryby yy, zawierają w sobie yy, kwasy tłuszczowe omega trzy.
My w innych produktach tak naprawdę nie mamy tych kwasów, a one są niezbędne dla organizmu, pełnią wiele ważnych funkcji, yy, odpowiadają za, za zdrowy układ nerwowy, czy nasz, yy, czy cholesterol, czy układ krwionośny, dlatego należy je spożywać. Dlatego chociażby jedna porcja ryby dziennie jest wskazana. Yy, inne produkty białkowe, twaróg, tyle że chudy, czyli chcemy mieć białko, nie spożywamy tłuszczu, czyli nie żaden twaróg tłusty, półtłusty, chudy. Jajka. Jajka mają bardzo dużo, yy, bardzo dużą ilość białka. Yy, tak naprawdę w żółtku, jakby przeliczyć na sto gram, jest więcej białka niż w samym białku. Ponadto w żółtku jajka jest bardzo wiele innych również cennych składników. I bardzo dużo witamin i minerałów, yy, troszeczkę tłuszczy, yy, oprócz tego właśnie to białko. Niektórzy mogą się martwić o cholesterol. Tak naprawdę już w najnowszych badaniach udowodniono, że to, ile cholesterolu spożywamy, nie przekłada się na to, jak wygląda nasz cholesterol w organizmie. Ponadto w żółtku występuje taki składnik jak lecytyna, która chroni nasz cholesterol, normuje ten cholesterol, tak naprawdę spożywając kilka jaj, kilka żółtek dziennie, powiedzmy dwa, trzy, nic nam złego się nie stanie. Produkt, produkty węglowodanowe. Najodpowiedniejsze tutaj będą kasze, gryczana na przykład, do tego ryże, takie jak basmati czy brązowy. Jedynie nie radziłbym tutaj spożywać ryżu białego, ponieważ jest on wysokoglikemiczny, czyli jest to produkt przetworzony. Ryż ma otoczkę taką. Ta otoczka w ryżu białym zostaje pozbawiona. Dlatego on się szybciej trawi, szybciej uwalnia tą energię. Tak samo jest możliwość szybciej odkładania tej tkanki tłuszczowej. Także ryż brązowy, basmati jak najbardziej. Do tego płatki owsiane. Jak ktoś lubi rano, zamiast płatków kukurydzianych zjeść sobie płatki owsiane. Jak najbardziej będzie to duży plus. Ziemniaki również w niewielkich ilościach mają dużo skrobi, jednak mają też tam trochę, trochę yy, tłuszczu, dlatego ziemniaki w ostateczności dla urozmaicenia diety raz na jakiś czas można spożyć. To były takie główne produkty węglowodanowe. Zostały jeszcze produkty z zawartością tłuszczu, czyli tak jak wspomniałem, yy, tłustsze ryby, które zawierają bardzo dużo omega trzy. Do tego oliwa z oliwek extra virgin, czyli z pierwszego tłoczenia, jest to bardzo ważne, ponieważ zawiera ona wtedy najwięcej tych najcenniejszych składników prozdrowotnych. W, w najnowszych badaniach właśnie wykazano, że oliwa z oliwek spożywana systematycznie w niewielkich ilościach przedłuża nasze życie. Właśnie jak mamy diety śródziemnomorskie, cechują się długo, długim żywotem, właśnie dlatego, że spożywają właśnie, oni tam mają winnice i spożywają niewielkie ilości wina i właśnie oliwy z oliwek. Dlatego to nam pomoże chronić nasze zdrowie i będzie źródłem zdrowych tłuszczy. Do tego olej lniany również jest tym źródłem, jak i orzechy i nasiona. Orzechy, na przykład orzechy włoskie, orzechy nerkowca, pistacje, czy z nasion, czyli słonecznik, pestki dyni, jak najbardziej są źródłem zdrowych tłuszczy. No a więc podsumowując, jeżeli ktoś oczekuje nagłego spadku wagi, myśli, że w przeciągu dwóch tygodni schudnie dziesięć kilogramów, od razu mówię, nie jest to możliwe. Nie zrzucimy dziesięciu kilogramów tkanki tłuszczowej w przeciągu krótkiego czasu. Trzeba sobie uświadomić, że jeden kilogram tłuszczu jest to dziewięć tysięcy kilokalorii, czyli bardzo dużo. Organizm nie jest w krótkim czasie w stanie wydatkować tej energii, którą zgromadziliśmy, objadając się za dużo w przeciągu dużej ilości czasu. Dlatego, jeżeli ktoś powie mi, że schudnie w przeciągu dwóch tygodni dziesięć kilogramów, bardzo duża część tego będzie właśnie wody, tkanki mięśniowej, a tylko jakaś część z tego będzie tkanki tłuszczowej. Myślę, że nie warto, dlatego nie głodzimy się, ustalamy swoje y, dzienne spożycie, które do tej pory stosowaliśmy, odejmujemy na początek pięćset kilokalorii, obserwujemy co tydzień, ważąc się, jak ta waga spada, eliminujemy y, najmniej potrzebne produkty, najbardziej szkodliwe, czyli właśnie takie, które dostarczają dużo energii w szybkim czasie, czyli wszelakiego typu produkty yy, zbożowe tak naprawdę, czyli chleb, bułki. Jeżeli chcemy koniecznie spożywać pieczywo tylko i wyłącznie ciemne, na przykład z mąki razowej jest polecane, jeżeli już. Yy, inne z zawartością dużego, dużej ilości tkanki tłuszcz, tłuszczu zwierzęcego, jak yy, karkówka, czy ogólnie wieprzowina. Dodajemy ilość białka z, z chudego mięsa, jak z piersi z kurczaka. Spożywamy odpowiednią ilość wody, minimum dwa trzy litry w ciągu dnia i patrzymy, jeżeli w przeciągu tygodnia ta waga spada nam kilogram, dwa, jest to oczekiwany efekt. Trzymamy dalej tą dietę. Jeżeli yy, powiedzmy ten spadek wynosi pół kilograma, możemy jeszcze dodatkowe sto dwieście kilokalorii odjąć.
W dzisiejszym wydaniu Kuriera to już wszystko. Dziękuję za uwagę, do zobaczenia za tydzień.